Myślano zawsze, że one są tak bardzo od siebie oddalone, że w ogóle nie ma mowy o żadnym krzyżowaniu się poza tym, gdyby doszło do spotkania niedźwiedzia brunatnego z dużym niedźwiedziem polarnym, to obawiam się, że brunatny nie miałby szans.
Nie, nie tak.
Choć największy niedźwiedź brunatny to jaki?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Wszyscy mówią grizzly. Nie, grizzly nie jest największy.
Nie.
Kodiak jest największy. Kodiak jest potworem, jest tak ogromny. Nie wiem, czy na wyspie Kodiak.
A gdzie żyją kodiaki?
Eee, <laughs> Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry. Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się.
I dzisiaj będzie o,
O misiach.
o misiach, takich ślicznych misiach, kochanych misiach, dobrych misiach.
No bo misie są śliczne.
Yy, no tak, nie, będzie o niedźwiedziach, proszę Państwa. Niedźwiedzie yy, <laughs> to nie są kochane pluszowe misie, tylko to są bardzo dzielne, yy, duże, silne zwierzęta, wszystkożerne. Niedźwiedzie nie są drapieżnikami, są zwierzętami wszystkożernymi. Około ośmiu milionów lat temu praniedźwiedź podzielił się na niedźwiedzie brunatne, baribale i niedźwiedzie polarne. Niedźwiedź brunatny i niedźwiedź polarny, choć wyglądają zupełnie inaczej, mogą się krzyżować.
Ja wiem, czy on, no, na pewno mają inne kolory, ale...
Ale nie, w ogóle sylwetka, kompletnie inna sylwetka. Niedźwiedź polarny to jest taka jak, jak pocisk. On pływa, to jest zwierzę lądowo-wodne, prawda?
No ja wiem.
To jest zwierzę, które może ogromne dystanse po, pokonywać w wodzie. On pływa znakomicie i potrafi nurkować jeszcze na dokładkę. Ale myślano zawsze, że one są tak bardzo od siebie oddalone, że w ogóle nie ma mowy o żadnym krzyżowaniu się poza tym, gdyby doszło do spotkania niedźwiedzia brunatego z dużym niedźwiedziem polarnym, to obawiam się, że brunatny nie miałby szans.
Nie, nie tak.
Choć największy niedźwiedź brunatny to jaki?
Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Wszyscy mówią grizzly. Nie, grizzly nie jest największy.
Nie.
Kodiak jest największy. Kodiak jest potworem, jest tak ogromny. Nie wiem, czy na wyspie Kodiak.
A gdzie żyją kodiaki?
Eee, <laughs> Jest to tak ogromny niedźwiedź. On, on jak stanie, to wygląda jak dwuipółmetrowy mastodont po prostu. Jest, jest ogromnym niedźwiedziem i to też jest niedźwiedź brunatny. Niedźwiedziem brunatnym nie jest baribal, jest niedźwiedziem czarnym i żyje na innym kontynencie, nieeuropejskim. I akurat Baribal nie krzyżuje się z brunatnym, a tak inne, a myślano, że tak samo jest z białym. Ja to chcę powiedzieć jako ciekawostkę, bo to dobrych dwadzieścia lat temu jakiś podróżnik spotkał niedźwiedzia, który nie był, który ani nie był biały, ani nie był brunatny, był jakiś dziwny.
Ani nie był
Niestety go zabił, bo to był myśliwy.
No.
No i jak zbadano, to się okazało, że to jest krzyżówka. I to jest znak czasów, bardzo niedobry znak czasów. Dlaczego tak się, tak się dzieje? Bo tak się nigdy nie powinno dziać. Dlatego, że rejon, który zajmują niedźwiedzie polarne, jest daleko, daleko oddalony od tych miejsc, gdzie powinny bytować niedźwiedzie brunatne.
Mhm.
Jak to możliwe, że się spotkały? Jak myślisz?
Sądzę, że tam, gdzie było, tam, gdzie był teren niedźwiedzia polarnego, nie było co jeść. I mógł zawędrować w inne rejony,
Bardzo mądra kobieta z ciebie. Coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, w cieplejsze rejony, bo znika kra. Proszę Państwa, kra jest na biegunach, <coughs> znaczy akurat na tym biegunie północnym, gdzie żyje, nie, nie, bo tam, bo na południowym to tylko pingwiny biedne to znoszą te potworne yy, <laughs> zimnice.
gdzie są niedźwiedzie polarne. Same tak chciały.
Natomiast dla bytowania niedźwiedzi i fok, które są z reguły ich ofiarami, bo niedźwiedzie polują na foki, niezbędna jest kra.
Ich sprawa. No, muszą coś jeść.
Niezbędna jest kra, bo na krze y, rozmnażają się foki. Bez kry, gdzie się te foki mają rozmnażać?
Hmm.
Y, Ja myślę o, o polarnych fokach, o, o, o fokach żyjących, nie myślę o uchatkach, które na brzegach się roz, rozmnażają, czy o naszych fokach szarych, które też no, z tą krą to kiepsko mają, <laughs> a i niedźwiedzi nie ma.
Hmm.
Natomiast jeżeli chodzi o te podbiegunowe rejony, to śnieg i kra i w ogóle pokrywa lodowa na oceanie, na morzu jest niezbędna dla, do życia dla niedźwiedzi, ponieważ to się topi, tego nie ma, nie ma co jeść, niedźwiedzie głodując schodziły coraz niżej i schodzą coraz niżej, żeby znaleźć coś do jedzenia, żeby móc coś upolować. Jest to o tyle niebezpieczne dla, dla fauny, która tam jest, że tamta fauna jest w ogóle nieprzygotowana na niedźwiedzia białego, bo on tam nigdy nie był.
Mhm.
Więc to, to jest to zawirowanie, które my robimy niedźwiedziom straszne, bo robimy straszną krzywdę całej przyrodzie, cały czas i wszyscy ją robią. Yy, A tutaj nagle wychodzi taka rzecz, że się dowiadujemy, że w Cisnej, na terenie naszego kraju, trzy niedźwiedzie, zdarza się, że wpadają sobie do miasteczka, żeby coś przekąsić, jak każdy, prawda?
Żeby coś przekąsić.
Jak gdzieś jedziemy, miasteczko, chcemy coś przekąsić. No i tak też te niedźwiedzie, a ponieważ śmietniki pełne dobra,
I wystawione na zewnątrz.
tak, to one się tam obsługują. Nie robią tego nagminnie, tylko parę razy ktoś sfilmował. I co od razu powiedzieli ludzie?
No jak to zabić natychmiast, bo przecież groźne.
A właśnie. I cudownie, i bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy panu Dorożale, który, dzięki któremu w dużej, ogromnej mierze to zostało, niedźwiedzie przeżyły i będą żyły. Ja się tak cieszę.
No ja mam nadzieję, że będą żyły, bo to...
Bo, bo było to, bo było to, to jest straszne, że my, jeżeli wychodzi zwierzę, które jest, które może stanowić dla nas zagrożenie, ale to my sami to zagrożenie wywołujemy, to my sami je prowokujemy, to my od razu mówimy zabić.
Otóż to.
Dziki zniszczyły dział, działkowiczom działki, działkowiczom mówią zabić.
Zabić.
Yy, niedźwiedzie poszły na śmietnik, zabić. Potworne, proszę Państwa. Wilk podszedł gdzieś, zabić. Naprawdę, czy wy uważacie, że ta ziemia to jest tylko dla nas, a zwierzęta mają stanowić naszych męczenników za nasz apetyt tylko i nic więcej?
No właśnie niestety tak to jest.
Ja, ja tego nigdy nie pojmę. I oczywiście, że ja bym nie chciała, żeby przyszedł niedźwiedź do mnie i tutaj zaczął...
Ale ty nie zostawiasz śmieci w takich miejscach, gdzie...
Nie, mój śmietnik otworzyłby. Tu nie występują niedźwiedzie. Tu nie występują. Gdyby tu występowały niedźwiedzie, zrobiłabym sobie śmietnik pancerny. Ale tu niedźwiedzi nie ma, więc tego problemu nie mam. Tu przychodzą inne zwierzęta i ja się bardzo cieszę, jak przychodzą. I co ja czuję, jak widzę dzikie zwierzę, które zachwyt, zachwyt, zachwyt.
Hmm.
Niedźwiedziem też się można zachwycić. Myśmy już zrobiły odcinek, jak się zachować, kiedy spotkamy niedźwiedzia. Państwo już wiecie, obejrzyjcie ten odcinek o, o zachowaniu się, poradnik, jak się zachować, kiedy spotkamy dzikie zwierzę.
Hmm.
Natomiast najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o te zwierzęta, którym myśmy zajęli teren. Marta dostała piękny bukiet od syna. To tak piękny, piękny.
Teraz muszę go wstawić do wody.
Pamiętajcie, wy mieszkacie na ich terenie. To jest ich teren. Wy jesteście intruzami, więc musicie się nauczyć żyć obok nich i spełnić wszystko to, co jest potrzebne, żeby obie strony były bezpieczne. Wszystko to. Pierwsza rzecz, zabezpieczyć śmiecie. Dlatego, że zarówno dziki, jak i yy, niedźwiedzie przychodzą tam, gdzie coś można znaleźć do jedzenia.
Gdzie coś tak. I będą przychodzić.
Dokładnie tak.
Nawet jak tam nie będzie już czegoś do jedzenia. I wtedy
Ale jak raz zjedzą, ale się potem jak przyjdą dziesięć razy i nic nie będzie, to powiedzą baj, idziemy, bo tutaj nic nie ma.
nic nie będzie. Tak jest.
Ktoś powie tak, ale dziki mi zryły wszystko. Pamiętaj, człowieku, zryły ci, bo to był ich teren. Ty się wprowadziłeś, trudno, to zryły. Ciesz się ich widokiem. Na naszym kanale można zobaczyć filmiki, gdzie dziki zryły całą plantację tulipanów <laughs> pewnej cudownej poznaniance.
A, a właściciele plantacji bardzo się cieszą.
Cieszą, filmują i mówi, i, i, i naprawdę ludzie, przestańcie zabijać. Zabijanie to jest, to jest hipokryzja i zabijanie to jest sztandar ludzkości. Mord i hipokryzja. Bo jeszcze mord uświęcony. My jesteśmy tacy, taki, takie mamy piękne tradycje jak łowiectwo i świętego Huberta.
Tak.
Ja przypomnę, proszę Państwa, że święty Hubert został świętym, jak przestał zabijać.
Mhm.
Właśnie wtedy, nie wtedy.
Ale o tym jakoś już się nie pamięta.
A dlaczego o tym nie pamiętacie? On przestał zabijać. Ja wiem, że nie wszyscy są wierzący i wiem, że trudno spotkać jelenia z krzyżem na czole, bo on takiego zobaczył.
Mi się wydaje, że święty Hubert... No tak.
Ale był świętym, więc mógł zobaczyć. Poś-
Święty Hubert powinien zostać patronem tych, którzy przestali być myśliwymi.
Przestali zabijać. Więc dlatego y, uważam, że, że y, powinno się już dzieci w szkole y, uczyć tego, że każde zabijanie jest złe.
Mhm.
I jest powiedziane w ważnej księdze nie zabijaj, a wielu ludzi w Polsce jest bardzo głęboko wierzących i tam nie jest napisane nie zabijaj człowieka.
Nie zabijaj człowieka.
To jest po prostu nie zabijaj.
Mhm. Nie zabijaj.
Więc nie zabijaj. I pozdrawiamy z, całe, z całego serca niedźwiedzie z Cisnej i, całą, i wszystkie inne niedźwiedzie.
Wszystkie inne niedźwiedzie też pozdrawiamy.
I naprawdę, naprawdę niedźwiedzie są super. Nie róbcie sobie z nimi ani selfie, ani nie częstujcie jabłuszkiem, ani bułeczką, a wszyscy będą bezpieczni.